Całkowicie nie zgadzam z tym, co powiedział prezes Kaczyński.
Że kwestie bezpieczeństwa są...
Zdaje się, przepra- przepraszam, to nie wiem, czy tak powiedział, ale tak pisali dziennikarze.
Nie, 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 on tak powiedział.
Jeśli prezes Kaczyński mówił, że kobieta nie pasuje dlatego, że sprawy bezpieczeństwa, no ja się z takim czymś yy, no nie zgadzam, tak?
Mhm. Tak.
No mam inne doświadczenie z kobietami i, i, i uważam, że są, że kobiety są i twarde, i mocne, i potrafią, no pewnie nawet mocniejsze niż mężczyźni. Zresztą można by tu przywoływać wiele cytatów z Margaret Thatcher, tak? No, natomiast no, ludzie, którzy no, mają żonę tak jak ja, e, wiedz, wiedzą, że no, nie, znaczy ja nie uważam, żeby kobiety się, e, że, że, żeby było skojarzenie, że kobieta to jest słaba.
Żelaznej damy. <clears throat> Rozumiem, o co chodzi.
No, ja się, ja się z tym nie zgadzam, tak?
No tak, ale czy kobieta może wygrać w Polsce wybory?
Natomiast no, musiała być, musiałaby, musiałaby być kobieta, która właśnie w tym bezpieczeństwie no jest jakoś tam zakorzeniona, tak? I jakoś w Polsce nie ma, no ale pani na przykład, no dziś, no proszę zwrócić uwagę, no rozmawiamy o tym, co się dzieje w Polsce, ale w Europie e, to była minister obrony narodowej, pani Ursula von der Leyen, jest, no ma dużą szansę zostać drugą kadencję szefową Komisji Europejskiej.
No to nie ma takiej kobiety w Polsce.
Wielka władza, tak, no. Czy ktoś pani von der Leyen zarzucał wtedy, kiedy jeździła na ten?
Że jest kobietą? <laughs>
No nie, ja, nie, no mnie się coś takiego nie podoba po prostu.
Mhm.
Nie wiem, mam nadzieję, że, że, że to jakieś tam jest po prostu przekłamanie, no bo tak nie można, nie? No moje doświadczenia z badaniami w PiSie kiedyś były takie, że po prostu no, badania były takie, jakie miały być. No.
No to nadal są <laughs> chyba takie.
<laughs> Więc, więc
Przecież PiS miał wygrać parlamentarne.
Natomiast, natomiast pytanie, czy Prawo i Sprawiedliwość po ośmiu latach rządu ma osoby, które kojarzą się tak mocno z bezpieczeństwem, czy nie? Bo to czy to będzie, czy to będzie kobieta, czy to będzie mężczyzna, myślę, że to nie ma żadnego znaczenia.
No to ma?
To mógł PiS wystawić kobietę, która będzie zdobywała doświadczenie. To dzisiaj jest odpowiedzialność ich, że nie, nie wystawili. No, według mnie jedyną osobą, która kojarzy się z, bezpie- z bezpieczeństwem i ma takie obycie, jest e, pan premier Mateusz Morawiecki. Natomiast no, on ma pewnie też inne rzeczy, z którymi się kojarzy, a które no już no jeszcze są zbyt świeże w pamięci.
Nagranie i produkcja Studio Plac.